Strony. Hop. Dobrze. Będzie. Tak żeby... Siemanko, cześć. Dzisiaj przygotujemy meksykańskiego kurczaka w tortilli, tak? Czyli na początek do zamarynowania kurczaka będzie nam potrzebny kurczak, papryka, lemonka i czosnek. Także kroimy czosnek ładnie. Dużo czosnku, na około na dwie piersi z kurczaka, około pół z główki czosnku. Miażdżymy go, kroimy. Dobrze. I dodajemy do naszej marynaty kurczaka. Obcinamy taki jedną czwartą, jedną trzecią limonki. Cały sok wyciskamy do kurczaka. Super. Dodajemy papryki. No i trochę oliwy. I kroimy kurczaka w paseczki. Takie oto. Jak jest grubszy, możemy go przeciąć na pół. W ten sposób go kroimy. Super. Świetnie. Teraz potrzeba tylko zostawić go na około godzinę. Godzinę, dwie godzinki, zamarynować go, potem będziemy go smażyć. Do zobaczenia. Witam po dwóch godzinach. Nasz kurczak jest już zamarynowany. Teraz nagrzewam patelnię i kroję warzywa. Także wszystko przygotowuję. Zacznijmy od czerwonej cebulki. Kroję sobie w paseczki. Dobrze. To około półtorej cebulki to jest idealnie na około dwie piersi z kurczaka. Chcę zrobić taki dobry miks. Także warzywa będziemy dodawać osobno, a kurczaka będziemy smażyć osobno. Papryka. Najlepszy sposób na krojenie papryki jest w ten sposób. Także zostawiamy wszystkie białe części w papryce, bo one mogą nadać gorzki smak naszej potrawie, czego nie chcemy. Okay. To samo z żółtą papryką.
I wszystkie pestki, żeby nie było gorzkie. Pestki są gorzkie. Ok, wyłącz. I kroimy naszą paprykę. Sobie takie pałeczki. Ok. Teraz czas na naszego kurczaka. Popatrzcie tutaj. Kiedy patelnia zaczyna się lekko dymić, to jest idealny czas, żeby nalać tłuszcz. Ok. Dodać naszego kurczaka od razu na patelnię. Ja jeszcze go trochę posolę, zanim go dodam. Ciutkę szczyptę soli. Tak. I gotowy do akcji. Wszystko od razu na patelnię. Super. To nada naszemu kurczakowi takiego wędzonego smaku trochę. Ale to. No dobrze, teraz dodajemy całą paprykę do garnczka. Nasze warzywka, cebulkę, prawda? I podsmażamy to osobno. Tak samo z pomidorkami. Będziemy kroić na pół, przekrawać, posmażymy sobie warzywa. Jak warzywa będą gotowe, jak kurczak będzie gotowy, mieszamy wszystko razem, zawijamy w nasze wrapy i gotowe. Teraz do takiego miksu dodajemy pomidorki, oregano, trochę pietruszki skoszonej i świeżej bazylii. Nabiera sensu w tym momencie. Kurczaka dodajemy, hop, do naszych warzyw i mieszamy. Naszą patelnię, do naszej patelni będziemy dodawać szklankę wody, dwie łyżki cukru, trzy łyżki cukru, tak, trochę papryki Troszeczkę octu. Tak. Trochę soku pomarańczowego i keczupu. Tak. Wymieszamy to i dodamy to do naszego miksu, żeby to był... Żeby... Poczekamy, aż się zagęści. Kroimy kolendrę świeżą i dodajemy do naszego miksu. Dobrze. To już jest ostatni etap. Widać, miks jest tutaj. Kurczak z warzywami. Ok. A tu jest nasz sos, tak? Także zredukowaliśmy nasz sos do takiej gęstej konsystencji. W tym momencie dodajemy go do całego miksu i wymieszamy wszystko. I to wszystko jest gotowe, prawda? Super. Świetny, gęsty sos. Hop, widzicie? Także nasz kurczak nie będzie wcale taki suchy. To będzie się wszystko lepić, prawda? I jeszcze do tego, co dodamy, to jest mozzarella. Kulka mozzarelli, którą tak podrzemy do środka, ona się lekko roztopi. Wrzucimy to na wszystko na palnik. Ostatnie dwie minuty. Ok. Świetnie. I ten. Wymieszamy to. Lekko się ta mozzarelka roztopi nam. I wtedy ściągamy. To już jest ostatni etap naszej, naszego tego, naszego, naszych placków, prawda? Także mamy placka, dajemy trochę sera na niego. Wzdłuż, prawda? W poprzek lepiej. I dajemy trochę tego naszego miksu. Nie za dużo. Jak widzicie, to, to jest ser, to jest na, nasza mozzarella, która się roztopiła. Hop. Hop. I zakładamy to w ten sposób, że na początek musimy go sobie tak urolować. Hop. Dobra. Potem jak już go mamy tak obrolowanego, zamykamy go w ten sposób. Przesuwamy całą ciężkotę do tyłu i wkładamy go na nasz ostatni etap. W tym momencie mamy wszystkie zawinięte ładnie nasze meksykańskie wrapy i ten tortille posypujemy serkiem, mozzarellą i to wszystko wkładamy do piekarnika i zapiekamy to przez około dziesięć minut.
Po dziesięciu minutach tak to wygląda. Teraz musimy się tylko dostać do wnętrza. Prawda? Wyciągnąć nasze tortille. Super. Przekroić je na pół i serwować. O, zobaczcie, co jest w środku. Przepyszne. Nie, nie, nie jest to najlepsza tortilla, jaka kiedykolwiek zrobiłem, bo się trochę rozpada. Ale popatrzcie, tylko co jest w środku, nie? Nic. To wszystko. Trochę świeżej bazylii dookoła. I co, podoba wam się? Życzę smacznego.